Na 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 na. La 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 la. Woohoo! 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 Wow. No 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 no. <clears throat> Trzeba uważać, społeczniaki tu się kręcą. Zaraz powiedzą, że jest tu taki, co jeździ takim srebrnym motorem. Wszyscy się go boją. Ty kurwa, co? Nikczemny obywatel R P A minę zrobił. Nagrywa się. Dobra, chuj tam. Pojedziemy. Pojedziemy i zrobimy robotę. O, widziałeś? Jedziemy. Siema, siema. Pojedziemy i zrobimy robotę. Za miedzem pojedziemy. Żeby nikt nie słyszał. Jak nie będą słyszeć, to nic nie powiedzą. Ale tym będą widzieć. Tym będą widzieć. Powiedzą, że szalony. A ja powiem, nie, to diabeł wcielony. Ja go utrzymać nie mogę. O, <laughs> już się odzywa. A ty kurwa, co tutaj robisz? Mendo. Kurwa. Mówiłem, mówiłem, że to diabeł wcielony. O kurwa. Zdech. Coś ty kurwa zrobił? O, jakżem się wystraszył, że mi się kurwa motor zatkał. Huhu.
To nie ja. To nie ja był. Aleś narobił. Oglądaj Olafa. Zostaw subka i lajeczka pod każdym filmikiem. Komentuj. Będzie dużo ciekawych filmików. Na pewno. Nie ma to tamto. O kurwa! <laughs> Aleś wymęczył kapciora. Ja pierdolę, no nie. Robota zrobiona.